Dobry wieczór. Dobry wieczór, kochani. Przychodzę dzisiaj z omówieniem produktu doTERRA, jakim są enzymy trawienne. Ja tu pokażę, jak to wygląda. TerraZyme, tak to się nazywa. Odbija się tu światło, ale mam nadzieję, że coś tutaj dojrzymy. To jest nietypowy produkt, ale bardzo cenny z doTERRA, gdzie jest szeroki wachlarz tych enzymów trawiennych, połączony też z olejkami. I tak jak określają dietetycy, bardzo ciekawy i bogaty skład, wyróżniający ten preparat na tle wszystkich innych produktów enzymów trawiennych na rynku. I teraz Wam troszeczkę o nim opowiem. Co my tutaj mamy w składzie? W składzie mamy proteazę, czyli do rozkładu białek na aminokwasy. Aminokwasy, wiadomo, są używane do produkcji innych białek. Mamy papainę. Papaina też do cięcia jest białek, szczególnie białek mięsa, ale tutaj szczególnie jest taki nacisk postawiony na trawienie robaków pasożytniczych. Amylaza, czyli rozkład skrobi do maltozy, laktoza do cięcia, do trawienia cukru mlecznego, lipaza jest tutaj do cięcia, do trawienia tłuszczów, czyli na mniejsze cząsteczki, które są używane do tworzenia błon komórkowych i też na przykład do tworzenia hormonów. Jest alfa-galaktozydaza do cięcia glikolipidów i glikoprotein, celulaza, sukraza, betaina HCl odpowiedzialna za kwas solny dostarczany do żołądka. I co jest tutaj cennego, jest kompleks antygluten enzym blend, on się nazywa. To jest właśnie taki kompleks do cięcia, do trawienia glutenu i on jest pozyskiwany z kropidlaka. I właśnie ten kompleks jest taką rzadkością i on bardzo wzbogaca cały ten kompleks enzymów. Do tego dodany, słuchajcie, jest tutaj, dodane są olejki, jak mięta pieprzowa, imbir i kminek dla lepszego jakby też wchłaniania, dla lepszego działania tych wszystkich składników, a tak naprawdę też głównie dla takiego zaopiekowania się naszym komfortem ze strony przewodu pokarmowego, czyli żebyśmy nie mieli jakichś takich dyskomfortów i dolegliwości. Ten suplement bierze się, ja go biorę, słuchajcie, do głównego posiłku, bo to jest szczególnie dla osób, które mają jakieś nietolerancje pokarmowe, czyli dla osób, które mają poposiłkowo jakieś wzdęcia, niestrawności, kłucia, albo zdiagnozowane SIBO, czyli przerost flory bakteryjnej w jelicie cienkim, Albo pomimo diety też nie do końca zawsze to jedzenie powoduje u nas dobre samopoczucie, a nie daj Boże, jak już gdzieś, słuchajcie, wyjeżdżamy i jemy, stołujemy się na zewnątrz, to ja ten kompleks mam, bo mam sprawy właśnie gastryczne i też kiedyś miałam zdefiniowane właśnie te dolegliwości z nietolerancji pokarmowych, więc dodaję sobie taką jedną kapsułkę do głównego posiłku, a gdy jest taka potrzeba, no to tutaj jest też powiedziane, że można przyjmować jedną kapsułkę do każdego posiłku. Niektóre takie protokoły były, żeby brać go też albo jedną na czczo, wtedy też przysłowiowo wymiata taką kanapkę z podstawówki, czyli jeżeli chcemy jakby oczyścić też nasze jelita, spowodować, aby wszystko z nas się wydostało, to też ten kompleks enzymów trawiennych jest potrzebny. No z wiekiem też już inna jest produkcja enzymów trawiennych, więc warto się nimi posiłkować. Naprawdę robią robotę, bo czuć ich dobroczynny wpływ. Jeżeli ktoś w ogóle, słuchajcie, słyszę, leczy się tam gastrycznie i ma te inhibitory pompy protonowej, a jeszcze jakieś tam ksifaksany przy SIBO się bierze 2 tygodnie z tych leków jakby klasycznych, jako taki antybiotyk w kierunku na jelita, to tutaj można sobie pomóc właśnie poprzez te enzymy trawienne, ale też doTERRA, to już w innym filmiku nagram, ma też taki produkt, który ja używam akurat, używałam kiedyś, jak wychodziłam z tej przypadłości swojej, odstawiając Xifaxan, to właśnie GX Assist używałam z probiotykiem doTERRA. To jest tak jakby pierwszy taki produkt. W następnym filmiku kiedyś Wam nagram, co to jest GX Assist i PB Assist jako probiotyk, czym się różnią. Natomiast jeżeli kiedyś zapragniecie spróbować, a macie tematy gastryczne, to bardzo Was zachęcam do wypróbowania tego preparatu, bo naprawdę komfort ze strony przewodu pokarmowego to jest tak naprawdę jakby się zdecydowana różnica i czasami ja też pozwalam sobie przysłowiowo coś tam zgrzeszyć, posiłkując się tą kapsułą, bo też nie mam tych dolegliwości takich kłucia, takich dyskomfortowych. No to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.